Pokażę Wam kosmetyki, które są drogie, ale totalnie warte swojej ceny. Na pierwszy ogień idzie serum z Caudalie Vino Perfect. Ja jestem teraz w posiadaniu miniatury, ponieważ zanim kupię pełnowymiarowy produkt, który jest bardzo drogi, to wolę najpierw zainwestować w mniejszą wersję, żeby zobaczyć na przykład, jak dany produkt mi się sprawdza i czy na przykład nie zapycha mojej skóry. To serum nie należy do najtańszych, ponieważ pełnowymiarowy produkt kosztuje około dwieście złotych, więc jest to pewnego rodzaju inwestycja, ale uważam, że totalnie warto. Serum ma bardzo delikatną i lejącą konsystencję, ma także bardzo delikatny zapach, ale uważam, że on jest aż tak delikatny, że nie będzie kompletnie nikomu przeszkadzał, nawet alergikom. Ja jako posiadaczka cery mieszanej bardzo cenię sobie ten produkt, ponieważ kompletnie on nie zapycha mojej skóry, nie pozostawia także żadnego tłustego filmu, skóra się nie klei, nie lepi, dzięki czemu mamy pewność, że faktycznie ta skóra nie będzie zapchana i także możemy spokojnie potem nakładać następne produkty pielęgnacyjne. Uważam, że warto zainwestować w to serum chociażby dlatego, że ono idealnie łagodzi wszelkie stany zapalne, wszelkie zaczerwienienia, rumień. Wręcz koi ta cera, jest dla niej takim opatrunkiem, zwłaszcza po całym dniu noszenia ciężkiego makijażu, kiedy ta skóra jest właśnie taka zmęczona, poszarzona. Ponadto to serum ma również właściwości rozjaśniające, więc możecie liczyć właśnie na rozjaśnienie wszelkich przebarwień, na przykład po wypryskach. Ja jestem tego idealnym przykładem, ponieważ zmagałam się z kilkoma takimi plamami po pryszczach i po regularnym stosowaniu tego serum faktycznie one się zmniejszyły, a niektóre nawet całkowicie zniknęły. Jeżeli nie jesteście przekonani, to kupcie sobie po prostu miniaturę i zobaczcie, że naprawdę warto, chociażby właśnie dla efektu rozjaśnienia, a także załagodzenia wszelkich jakichś stanów zapalnych oraz wygładzenia skóry. Kolejny produkt, który nie należy do najtańszych, ale ja totalnie nie wyobrażam sobie bez niego życia, to są płatki pod oczy z firmy Mizon. Cena takiego jednego opakowania waha się od osiemdziesięciu złotych do stu pięćdziesięciu. W opakowaniu znajduje się aż sześćdziesiąt par właśnie takich płatków. Wiem, że dla porównania w Rossmannie możemy kupić za trzy złote nawet jedną parę, ale uważam, że jakość jest kompletnie nieporównywalna. Ja jestem w posiadaniu płatków z ekstraktem z czarnej perły oraz płatków z kwasem hialuronowym. Wcześniej posiadałam również płatki kolagenowe, również z tej samej firmy, czyli Mizon. Wszystkie sprawdzały mi się idealnie, efekt był bardzo podobny. Otrzymałam nawilżenie oraz wygładzenie skóry pod oczami. Jak wiemy, skóra pod oczami wymaga specjalnego traktowania i właśnie te płatki Wam to zapewniają. Płatki są wykonane z niezwykle przyjemnego tworzywa, które kompletnie się nie rozrywa i idealnie przylega właśnie do strefy pod okiem. Co więcej, one na początku mogą trochę nas denerwować, ponieważ zsuwają właśnie się z tego obszaru, ale to przy trzeciej parze kompletnie mija. Każde opakowanie zawiera w sobie bardzo dużo esencji, dzięki czemu właśnie te płatki są idealnie nawilżone.
One aż wręcz opływają tą esencją. Jest to również bardzo ekologiczne, ponieważ zamiast kupować jednej pary w jednym opakowaniu na przykład co kilka dni, możemy kupić sobie na promocji za powiedzmy osiemdziesiąt złotych takie opakowanie, które zawiera sześćdziesiąt par i starczy nam to, myślę, że na bardzo długo. Kolejnych produktów Wam niestety nie pokażę, ponieważ zużyłam je już jakiś czas temu i po prostu wyrzuciłam opakowania, ale wkleję Wam gdzieś tutaj po prostu zdjęcie, żebyście wiedzieli, o których produktach mowa. A mowa tutaj o kremie i serum z firmy Missha i mówię głównie tutaj o serii Time Revolution Night Repair, o tej serii probiotycznej, ponieważ jest jeszcze seria z fermentami, ale mi tutaj chodzi głównie o tę serię z probiotykami. Ceny tych produktów wahają się od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych i wiem, że może wydawać się to naprawdę dużo, ale uważam, że warto w nie zainwestować, ponieważ otrzymujemy tutaj najwyższej klasy składniki, które faktycznie działają, które faktycznie mają właściwości wygładzające, nawilżające, a także przeciwstarzeniowe. Tak jak już wcześniej powiedziałam, jestem posiadaczką skóry mieszanej, więc muszę bardzo uważać na wszelkie konsystencje, zwłaszcza jeżeli chodzi o kremy, ponieważ kremy u mnie mają największą tendencję po prostu do zapchania mojej skóry. Ale jeżeli chodzi właśnie o ten krem z Misshy, to pomimo tego, że bardzo ma gęstą i taką treściwą konsystencję, to kompletnie mnie nie zapychał. Więc mogę powiedzieć, że jest to naprawdę jeden z niewielu kremów takich o treściwszej konsystencji, który kompletnie nie zapchał mojej cery, a właśnie wręcz ją tak nawilżył i ukoił. Natomiast jeżeli chodzi o serum, to serum ma bardzo taką delikatną, lejącą się konsystencję, dzięki czemu właśnie idealnie się wchłania i tak samo jak to serum z Caudalie nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, dzięki czemu ta skóra nie jest lepka, czego ja osobiście bardzo nie lubię. Ja stosowałam te produkty jednocześnie, czyli najpierw nakładałam po prostu serum, a następnie krem i one faktycznie w tej konfiguracji sprawdzały mi się bardzo dobrze, współgrały ze sobą i faktycznie widziałam wtedy efekty. I pomijając to, że nawilżają tę skórę oraz ją wygładzają, sprawiają, że ona staje się jakby gęstsza, ponieważ zauważyłam po takim regularnym stosowaniu, że skóra po prostu stała się jędrniejsza i wszelkie jakieś takie drobne zmarszczki faktycznie się wygładziły. Możecie oczywiście wypróbować jeden z tych produktów i uważam, że i tak będziecie widzieć niesamowite rezultaty, ale nie ukrywam, że stosowane one jednocześnie razem dają one największe i po prostu najbardziej spektakularne efekty. Jeżeli znacie produkty z wysokiej półki, które również są warte swojej ceny, to napiszcie w komentarzu.